Nadzieję, że dzisiaj ten właśnie mroźny wieczór rozgrzeją zawodnicy jednej i drugiej drużyny i to widowisko będzie naprawdę emocjonujące i ciekawe. Maciej Sulka, kapitan nowotarskiego zespołu, Robert Mrugała, Kacper Guzik, Kacper Bryniczka oraz w drużynę dowodzoną przez trenera Gusowa. Ale o tym może za chwilę. Fabian Kapica przed bramkę, Kapica zablokowany strzał. Jeszcze w sół ma trochę miejsca, ale ofiarnie położył się tam e, prezent e, swoim rywalom, którzy no być może z niego skorzystają. Popatrzmy, gol! Mamy pierwszą bramkę, otwarty wynik spotkania. No i pierwszego gola zdobywa zawodnik z Torunia. Spójrzmy, który to był numer, jeżeli dobrze dostrzegłem, Szabanow, czterdziesty czwarty numer, tak, Szabanow otwiera tutaj wynik spotkania na osiem minut i dwadzieścia sześć sekund przed zakończeniem pierwszej tercji. Kontra, która kończy się niepowodzeniem. Szwec, Szwec, strzał broni tutaj uderzenie Szweca. Pewno w szatni Podhala wybrzmiały twarde, męskie słowa. Bardziej sprawę podopieczni trenera Czucha, ale o tym może za chwilę. Szwec. Szwec objeżdża bramkę. Uderzenie zablokowane teraz Wachowca. Gol! Michał Wachowiec doprowadza do wyrównania. No i jest to, o czym mówiłem, że jednobramkowe prowadzenie można szybko zniwelować i w Nowym Targu jest już jeden do jednego pokonany Svensson. No i wszystko zaczyna się tak naprawdę od początku. No i tak, bramka musi być tutaj zapisana Wachowcowi. Ten rewanżuje mu się oddaniem krążka. Kubat, strzał, gol! Zmieniony tor lotu krążka, chyba tam Gajor był tym, który dotykał, ale spójrzmy na powtórce. Uderzenie na pewno tutaj Kubata, no popracował tam Gajor. Guma pada łupem zawodnika z Torunia. I w pełnym zestawieniu jeszcze Szwec, Szwec nagranie przed bramkę i teraz Wachowiec, gdzie jest krążek? Przez chwilę wydawało mi się, żeby zmienić ten stan rzeczy, no i żeby w dobrych humorach wracali dzisiaj do grodu Kopernika, ale ale odpowiedź Torunian, gol! Mamy wyrównanie pięknym strzałem tutaj z nadgarstka Smirnow, jeżeli tam dobrze dostrzegłem, wpakował Krążek do bramki bezradnego w tej sytuacji Odrobnego. No i popatrzmy, rozpędził się tutaj prawą flanką. No i mocnym takim plasowanym strzałem po lodzie pokonał Odrobnego. dwadzieścia dwa, czyli Smirnow. Bernie i od razu wycofanie krążka do Petersona. Peterson, Peterson na granie przed bramkę Hiltunen i co? Nie ma gola numer trzy dla Podhala. Dwie sekundy, jedna. No i Syrena zakończyła trzecią tercję, a zatem będziemy mieli dogrywkę. No dodatkowym tutaj utrudnieniem trzeba przyznać jest ten niewyczyszczony lód, który po e, trudach trzeciej tercji wygląda jak wygląda, no ale będą musieli sobie z tym poradzić i jedni, i drudzy. Kubat, dobrze teraz do Wachowca, Wachowiec, nie ma spalonego i Szwec, Szwec z Wachowcem, Szwec, gdzie jest krążek odbita? Odbijał ten krążek, tymczasem spójrzmy, akcja, gol! Mamy rozstrzygnięcie, a zatem zawodnicy z Torunia, toruńska K H Energa inkasuje dzisiaj dwa punkty w ligowej tabeli, trzecia z rzędu porażka zespołu Tauronu Podhale Nowy Targ, a gola na wagę tych dwóch punktów zdobył, jeżeli dobrze widziałem, Gleb Bondaruk, a zatem nie będzie rzutów karnych. Mamy rozstrzygnięcie Tauron z Miejskiej Hali Lodowej w Nowym Targu. Kłania się Państwu nisko Jonasz Burak. Dobranoc.